Ale tu gorąco.
Oh no!
Chodźmy do basenu, żeby się ochłodzić. Wow!
Cool.
Super, jestem gotowy.
Gdzie idziesz, Alex?
Idę do basenu.
Ale zapomniałeś swojej czapeczki.
Oh no!
No tak, racja.
Alex, Alex!
Co?
Zapomniałeś ręcznika.
Dobrze, tato. Dziękuję, tatusiu.
Alex, a.
Co?
Zapomniałeś gogli.
Oh no!
Dobra, dobra. Dzięki, tato.
Alex, zaczekaj.
Czego chcesz?
Zapomniałeś swoich płetw.
Oh no!
No dobra. Dzięki.
Alex.
Co?
Alex, zapomniałeś kamizelki.
Czy coś jeszcze?
Nie, tylko to, Alex. Alex. Okej, baw się dobrze.
Oj, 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 oj.
Alex.
Oh no!
Zupełnie zapomniałem, muszę cię zabrać. Jedziemy do hotelu Shangri-La.
Idę popływać. Tato, tato! Tato!
Oh no!
Alex, co się stało?
Patrz, tato, woda jest taka brudna.
Oj, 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 oj.
Czy możesz ją wyczyścić, proszę?
Cool.
Czas popływać! <laughs> Ale zimna. Tato, tato, chodź tutaj! Tato, tato, chodź tutaj!
Co się stało, Alex?
Woda jest za zimna.
Naprawdę?
Rzeczywiście bardzo zimna, Alex. Daj mi minutkę.
Oj, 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 oj.
Tatusiu, chodź tutaj!
Oh no!
Au!
Dzięki, tato. Gotowy na pływanie. Tatusiu, tatusiu, chodź tutaj!
Cool.
Tatusiu, tatusiu, chodź tutaj!
Co się stało, Alex?
Tam jest krokodyl!
Gdzie? Nie widzę go.
Jest tam, patrz!
Naprawdę? Nie widzę go.
A teraz widzisz, tatusiu? <laughs>
To tylko zabawka, Alex.
Zabawka?
Patrz! Popływajmy razem, Alex.
Oh no!
Alex, czekaj na mnie!
Oh no!
Zaczekaj na mnie!